E A wczoraj oszukało wszystkich graczy. Bez żadnego powiadomienia zmniejszyli oni procenty w paczkach, dzięki czemu zarabiali tyle samo pieniędzy za dużo gorszy produkt. Zaraz opowiem o tej całej sytuacji i powiem, czy należą nam się jakiekolwiek rekompensaty. Do tego E A wczoraj pozmieniało wymagania w starych ewolucjach. Od wczoraj nie da się już ulepszać kart, które były wcześniej ewoluowane i dzięki temu nie da się już zrobić karty dziewięćdziesiąt dziewięć overalla. Oprócz tego dostaliśmy również informację o nowych dwóch ewolucjach Toty, które trafią do gry na dniach. A także poznaliśmy kolejne karty wyróżnień Toty. Jest ich łącznie dziesięć, więc zaraz wam je pokażę. Powiem, kiedy będzie można je trafić w paczkach i która z nich znajdzie się w S B C. Ostatni konkurs wygrywają Nikodem, Miosz oraz Nertowski. Pozdrawiam was i gratuluję wygranej. Dziś w komentarzach typujcie wynik meczu Tottenham City. Osoba, która, która poprawnie wytypuje, dostanie taką samą nagrodę jak zawsze. Przypominam, że aby kwalifikować się do konkursu, trzeba mieć lajka oraz trzeba subskrybować mój kanał. Zaczniemy sobie od razu od grubego tematu, ja nie będę tego przeciągał. Oficjalnie E A wczoraj każdego z nas zrobiło w balona, że tak ładnie powiem, nie będę brzydko mówił. Obniżyli oni procent w paczkach, mimo tego, że wcześniej nigdzie tego nie, o tym nie poinformowali. Z tego, co się orientuję, była to taka pierwsza sytuacja, gdzie urosło to aż na tak dużą skalę, no bo nie oszukujmy się, ale w dzień, w którym wychodzą wszystkie toty do paczek, no to jest to dzień, gdzie ludzie wydają najwięcej pieniędzy na paczki. Z tego, co się orientuję, one były wczoraj te procenty zmieniane kilkukrotnie. Na początku były one niższe, potem wieczorem około dwudziestej trzeciej obniżyli je jeszcze raz. No i oczywiście jest to według mnie bardzo, bardzo ciężki temat. Teraz nie ma aż tak dużo paczek promocyjnych, ale i tak widać to, że te procenty nie są aż tak duże. Według mnie sytuacja byłaby dużo inna, gdyby oni chociaż wczoraj, nie wiem, dodali jakiś komunikat, że słuchajcie, obniżamy procenty w paczkach, uważajcie, jak otwieracie, ponieważ za wydawanie tyle samo coinsów czy FIFA pointsów macie po prostu mniejszą szansę na kartę toty. No ale takiego komunikatu nie było, no a nie oszukujmy się, jak ktoś otwiera paczki, no to nie sprawdza, nie wiem, informacji, nie patrzy na to, ile mamy procent, bo jeżeli otwieramy je już od kilku lat, od kilku miesięcy, no to raczej spodziewamy się tego samego, także każdy otwiera to jak najszybciej, no i nie sprawdzamy tych danych za każdym razem, to chyba jak otwieracie paczki, to zdajcie sobie z tego sprawę. Według mnie taka sytuacja nie powinna totalnie mieć miejsca, czy to chodzi o jakieś zwykłe paczki, czy to o paczki promocyjne, nieważne podczas jakiego okresu, czy to w zwykły szary dzień, czy podczas toty. Ja wczoraj sam na live otworzyłem sto pięćdziesiąt paczek ponad i pierwszy raz od trzech lat nie trafiłem karty toty, ale z tego, co się orientuję, na Twitchu chyba też nikt z tych popularnych graczy, z tych popularnych streamerów też nic ciekawego nie trafił. Jak widzicie, te procenty są obniżone znacząco, no bo tak naprawdę z pięć i trzy procent do dwa i dziewięć procent. Tutaj niby Toty Icon Player urosło, no i tutaj niby też dziewięćdziesiąt plus spadło bardzo mocno. Nie wiem, gdzie te procenty się w ogóle podziały, ale E A naprawdę no bardzo mocno nas oszukało. Wiadomo, że przydałaby się jakaś rekompensata, ale wydaje mi się, że na pewno jej nie dostaniemy. Byłoby to na zbyt dużą skalę finansowo i E A by się z tego nie wygrzebało. Każdemu, kto otwierał wczoraj paczki, musieliby te paczki zwrócić, więc wydaje mi się, że w ogóle nie ma o czym mówić, ponieważ i tak oni będą się upierać, że ale przecież mieliście napisane te procenty, wystarczyło tylko zobaczyć, także no trudno, z tymi paczkami bardzo, bardzo mocno jestem zawiedziony. No i oczywiście widać to na kartach Toty, nie wiem, taki Frimpong na przykład wczoraj, zobaczcie, E, o osiemnastej kosztował dwa i pół miliona na komputerze, po czym o dwudziestej trzeciej kosztował już tak naprawdę milion więcej. Na konsoli o osiemnastej kosztował milion dziewięćset, po czym później kosztował dwa trzysta. Nie wiem, De Bruyne tak samo sobie odpaliłem dla przykładu, trzy dziewięćset, w godzinę skok do cztery dziewięćset, tyś-, milion monet na, na jednej karcie zysku. E, na konsoli aż tak bardzo nie urósł, bo on kosztował wczoraj o osiemnastej dwa sześćset, teraz kosztuje dwa dziewięćset, no to i tak prawie pół miliona coinsów. I to widać na każdej karcie toty, no oczywiście jest to logiczne, im czegoś jest na rynku mniej, tym ta cena będzie wyższa. Natomiast przejdźmy do weselszych informacji. Dostaliśmy informację od Footpolice Leaks, że nowe dwie ewolucje toty nadchodzą. Najpierw była informacja o pomocniku toty. Tutaj macie wymagania, nie będę ich czytał, ponieważ każdy to widzi. No i oczywiście każda karta, która byłaby użyta, dostawałaby plus czternaście do overalla i plus dwa playstyle z plusem. I tutaj macie je wypisane. Wymagania możecie sobie wpisać na Futbinie i zobaczyć, jakie karty są wymagane. A tu mamy pokazowo pokazanego Claude Maurice'a, który mógłby prezentować się w taki oto sposób. Jeżeli taka ewolucja byłaby nie jakoś droga, może kosztowałaby około sto tysięcy coinsów, to spoko, no bo taka karta jak najbardziej nie ma co się oszukiwać, jest naprawdę spoko, biorąc pod uwagę to, że dostajecie jakby dwa playstyle z plusem, no i macie jeszcze dwie gwiazdki słabszej nogi, także wydaje mi się, że naprawdę spoko. No i druga ewolucja dotyczyłaby lewego skrzydłowego, takie miałaby tutaj wymagania. Tutaj jest napisane, że nie moglibyśmy oczywiście używać kart, które już wcześniej były ewoluowane, no i karta dostawałaby nowe dwa playstyle, no i oczywiście jest napisane niby pod każdym postem, że content może ulec zmianie, żeby pod tę ewolucję nie inwestować, ale wiadomo, że takie konta jak Footpolice Leaks, czy FUT Sheriff, czy nawet FIFA Trading Romania, oni muszą takie coś pisać, żeby później jak E A coś zmieni, nie było na nich, że oszukują widzów. No i takie L W mamy na przykład pokazane na przykładzie dwóch kart, czyli Gakpo i Alex Berenguer. No i te karty wyglądają spoko o tyle, jeżeli te karty po prostu nie będą drogie, bo jeżeli taka ewolucja będzie kosztowała dwieście tysięcy, no to wydaje mi się, że, że byłoby to za dużo, no ale ten Berenguer z fajnym playstylem, dziewięćdziesiąt cztery driblingu, dziewięćdziesiąt cztery pace'a, wydaje mi się, że naprawdę jako nawet super zmiennik, czy nawet karta do pierwszego składu, nie ma co się oszukiwać, byłaby spoko, także fajnie, że robią coś w tym kierunku, ale szkoda, że zmienili to w tych ewolucjach, że nie można już używać kart ewoluowanych. No i tak jak pokazałem wam przed chwilą, E A zmieniło to w większości ewolucji i teraz już nie możecie w kolejnej ewolucji używać karty, którą wcześniej ewoluowaliście, dzięki czemu na przykład w tych ewolucjach środkowego obrońcy, która była za darmo ostatnio, nie da się już zrobić karty dziewięćdziesiąt pięć albo dziewięćdziesiąt dziewięć overalla, no bo E A, E A to oczywiście anulowało. Ja nie wiem, czy tak będzie dalej, czy E A tylko zrobiło to na ten czas i czy później może będą takie ewolucje, które tak czy siak będzie można ewoluować. Szkoda, ponieważ oczywiście dawało to większą różnorodność, no i oczywiście był jakiś sens te karty ewoluować od samego początku, no a teraz jeżeli będziecie mogli brązową kartę ewoluować tylko raz, no to raczej jak ją ewoluujecie, to i tak nie będzie jakoś bardzo grywalna. No szkoda, że tak zrobili, kombinują jak się tylko da, żeby nas jakby osłabić jak najmniej z potencjalnych dobrych kart, żebyśmy w-, musieli wydawać pieniądze, no ale no jest jak jest, zobaczymy, czy to zmienią. Mamy również bardzo fajną informację od FIFA Trading Romania, że nowe upgrade S B C nadchodzi. Chodzi oczywiście o paczkę dwadzieścia razy osiemdziesiąt trzy plus i będzie ona zastępować naszą paczkę dziesięć razy osiemdziesiąt trzy plus, ponieważ taka paczuszka, ta stara dziesięć razy osiemdziesiąt trzy plus Dzisiaj o dziewiętnastej kończy się i nie będzie jej już na razie w grze, przynajmniej takie dostaliśmy informacje. No i oczywiście ta paczka zastąpi ją w S B C, no i prawdopodobnie wydaje mi się, że mogę to śmiało powiedzieć, że taka paczka pojawi się w S B C już dzisiaj, no bo chyba miałoby to wtedy wszystko ręce i nogi, że jedna paczka wychodzi, druga wchodzi, rzecz naturalna. No i oczywiście ta rozbudowa stara osiem, dziesięć razy osiemdziesiąt trzy plus miała wymagania Informa i skład osiemdziesiąt trzy. Są pewne spekulacje na, na ten temat i jakie wymagania może mieć ta paczka, dlatego na końcu odcinka sobie pod to zainwestujemy, ponieważ naprawdę ta paczka może być nielimitowana i wydaje mi się, że wtedy na pewno karty by urosły, także oglądajcie odcinek do końca. Dziś o dziewiętnastej również w paczkach zobaczymy karty wyróżnień Toty. Pokażę wam tylko te nowe karty, one są tak naprawdę sprzed chwili, ponieważ została dodana Diani, ona pojawi się dzisiaj w nowej drużynie, oprócz tego pojawi się również Banini i pojawi się Musiala. No i oprócz tego stare karty na czele oczywiście z Viniciusem, no i Salahem i dostaliśmy bardzo fajną informację, że Saliba, który on pojawi się w S B C. Nie wiadomo czy dzisiaj, czy jutro, ale zobaczcie teraz to. Dostaliśmy taką informację w Fat Trading Romania. Napisał on to bodajże, no dzisiaj rano, że ma się pojawić jakaś bomba, em, na pozycji środkowego pomocnika i tutaj zapytał jakiś użytkownik, czy będzie to ewolucja, czy S B C. Napisał on, że S B C. Nie wiadomo, o którą kartę chodzi. E, ewentualnie mógłby się pojawić Saliba na S P D czy na S P, ale wydaje mi się, że to się raczej mija z celem. Obstawiam, że chodzi pewnie o jakiegoś flashbacka, który nie był w przeciekach, ponieważ nic innego mi nie przychodzi do głowy. Może jakaś karta Icon Toty? Ciężko mówić. Raczej Icon Toty odpada, zostaje flashback albo ewentualnie jeszcze jakiś zespół specjalny, o którym nie było w ogóle mowy, ale to chyba w ogóle mija się z celem. Nie wiem, ciężko spekulować. W każdym bądź razie dzisiaj w S B C powinna się pojawić jakaś karta na środkowej pomocy, która jest bombą, no i powinien wlecieć Saliba, ale czy wleci, to zobaczymy. No i oczywiście od dzisiaj o dziewiętnastej będzie również Ronaldo oraz Pop do trafienia w paczkach. Łącznie będziecie mieli do trafienia od dzisiaj dwadzieścia cztery karty Toty i dwanaście kart wyróżnień Toty miało być, czyli jeden Saliba, no to jedenaście kart wyróżnień Toty oprócz tego powinno być w paczkach i będą one do trafienia do drugiego lutego do godziny dziewiętnastej. Przenieśliśmy się do gry, ponieważ tutaj mam kolejną dosyć smutną informację, a mianowicie fut Champions zostało skrócone. Jak wiecie, w poprzednim sezonie było można grać je od y, piątku rano do wtorku rano, y, a teraz będziecie mogli je grać tylko i wyłącznie od piątku rano do poniedziałku rano. Będzie to wszystko krótsze o dwadzieścia cztery godziny. Nie wiem, czy E A coś zmieni, ale mam taką nadzieję, no bo chyba każdemu było to na rękę. E, wyjaśniając to wszystko, po prostu E A w trakcie poprzedniego sezonu napisało, że do końca aktualnego sezonu macie fut Champions dłuższe o jeden dzień, no i nie było żadnej informacji, czy w kolejnych sezonach będzie to przedłużone, czy nie. Szkoda, no bo oczywiście według mnie jeden dzień dodatkowy osobiście mi bardzo ratował pupę, no bo zawsze w pio-, w poniedziałek w nocy to fut Champions dopiero co rozgrywałem. E A również postanowiło delikatnie zrobić zmiany w nagrodach za Division Rivals i tutaj od drugiej do elitarnej dywizji za osiem tygodniowych zwycięstw w ramach drugiej opcji jedną z nagród będzie niewymienna paczka osiemdziesiąt cztery plus razy dziesięć. To chyba spoko opcja. I jest również napisane, że fut Champions od rangi piątej do rangi top dwieście Paczka kampanii została zmieniona i teraz będzie ona miała minima-, minimalny próg overallowy, zamiast osiemdziesiąt cztery będzie to próg overallowy osiemdziesiąt pięć, no czyli delikatna zmiana, ale są zmiany takie, jakie zapowiadali. No i co, ja wychodzę już z gry do kolejnych newsów, a wy tylko pamiętajcie o codziennym logowaniu i o paczce za trzydzieści coinsów, którą macie w sklepie. No a teraz mamy czas na reklamę własnego produktu. Pamiętajcie o moim Discordzie handlowym, cały czas trwa promocja minus piętnaście procent dla osób, które zapiszą się już teraz na miesiąc luty. W styczniu wyprzedane wszystkie pięćdziesiąt miejsc, więc teraz kto pierwszy, ten lepszy. Macie tylko trzydzieści miejsc na luty. Gdyby ktoś nie wiedział, to na Discordzie handlowym macie wszystkie inwestycje wypisane od A do Z. Oprócz tego gotowe filtry do snajpienia i gotowe karty do flipowania. Jeżeli chcesz teraz zarabiać, a przy okazji nie poświęcać dużo czasu, to wydaje mi się, że jest to idealne miejsce dla Ciebie. Link do Discorda masz w opisie, zapraszam, pisz na priv, tam dogadamy wszystkie szczegóły. Natomiast wczorajszy content to tylko i wyłącznie N'Golo Kante, który jest jakkolwiek warty uwagi. Oceniony na Futbinie jest pięćdziesiąt na pięćdziesiąt i taka jest również moja opinia o tej karcie, to już wam mogę zaspoilerować. Oczywiście dwie na trzy gwiazdki, średnia wysoka pracowitość to akurat na plus, dziewięćdziesiąt siedem balansu, osiemdziesiąt dwa zwinności to akurat również na plus, stamina też bardzo fajna, strzały no to wiadomo bardzo słabe, ale Kante nie jest od strzelania bramek, tempo może być, podania mogły być delikatnie lepsze, no i według mnie jak za tą cenę nie warto za niego zapłacić. Oczywiście jest to Kante, który tak czy siak będzie dobry, playstyle jest spoko, ale mógłby być delikatnie lepszy, no nie oszukujmy się. No i oczywiście według mnie gdyby kosztował trzysta koła, o jak najbardziej ok, ale teraz się nie opłaca. Pamiętajcie, że cały czas macie jeszcze jego kartę radioaktywni, która oczywiście jest dużo gorsza, no ale ta karta kosztuje zaledwie dwieście tysięcy, także można ewentualnie zrobić sobie taki zamiennik, a według mnie ten flashback zdecydowanie nie. Miałem go sam zrobić do swojego składu, ale jak zobaczyłem te wymagania, no i tą kartę, no to i tak wolę jeszcze poczekać. Dzisiaj mamy dostać jakiegoś kolejnego pomocnika, być może ten kolejny pomocnik będzie dużo lepszy, także jutro w odcinku sobie tą nową kartę omówimy. No a teraz macie minutkę na inwestowanie, ponieważ dzisiaj, tak jak powiedziałem, dostaniemy raczej upgrade dwadzieścia razy osiemdziesiąt dwa plus i to właśnie pod niego sobie delikatnie zainwestujemy, ponieważ on może być albo nielimitowany do wykonania, albo na pewno będzie między trzy a pięć razy możliwy do wykonania na każde konto w ciągu jednej doby. No i oczywiście w tym upgrade'zie w pierwszym, poprzednim mieliście wymagany skład osiemdziesiąt trzy z informem, no i według mnie w tej nowej rozbudowie będzie albo wymagany skład osiemdziesiąt jeden i inform, albo będzie skład wymagany osiemdziesiąt cztery bez informa. I teraz w co można zainwestować? No oczywiście, że w kartę osiemdziesiąt cztery, które tak czy siak codziennie bardzo mocno odbijają, dlatego masowe kupno tych kart do tysiąc trzysta coinsów na P C i do tysiąc czterysta na konsoli to naprawdę będzie bardzo łatwe, ponieważ te karty się snajpi no naprawdę bardzo prosto, tu są co, co chwilę są masowe wysypy, wpisujecie każde nazwisko po kolei i próbujecie snajpić po takiej cenie, jakiej powiedziałem, no i po dziewiętnastej wystawiacie je po około dwa dwieście, dwa trzysta, oczywiście w zależności od tego, jakie będzie S B C. Na tych kartach nie da się stracić, ponieważ one i tak niżej nie będą, to co widzicie na wykresie, one raz w ciągu dwóch, trzech dni i tak bardzo mocno skaczą, więc jak nie dzisiaj, Na pewno jutro albo pojutrze one wam się na spokojnie sprzedadzą. No i druga propozycja ode mnie to karty dziewięćdziesiąt, które swoją drogą bardzo ładnie oddały. Także jak ktoś kilka odcinków temu inwestował w te karty, wydaje mi się, że może być zadowolony. Braliśmy je po około czterdzieści osiem czterdzieści dziewięć tysięcy, sprzedawane po pięćdziesiąt osiem koła, wydaje mi się, że bardzo ładny profit, około siedmiu tysięcy coinsów na jednej karcie po podatku, to i tak na czysto jest bardzo fajnie. No i w te karty również można dzisiaj zaryzykować, tak jak pokazywałem wam wcześniej, mamy dostać jakąś fajną bombę w S B C na pozycji S P, nie wiadomo czy dzisiaj, czy jutro, czy pojutrze, ale taka karta ma się pojawić i wydaje mi się, że jak FIFA Trading Romania tak hucznie to zapowiada, to że musi to być jakaś karta dobra, no i oczywiście okej, zależy to wszystko od wymagań, ale te karty dziewięćdziesiąt bardzo mocno skaczą przy pierwszym lepszym S B C. Tego wykresu tutaj bardzo słabo widać na Lewandowskim, ponieważ on był bardzo drogi na początku, ale na Courtois to chyba bardzo ładnie widać z tego, co pamiętam, także tutaj na wykresie będziecie to widzieć, widać właśnie bardzo ładnie, że te karty cały czas skaczą, jest delikatny dołek, jest górka, jest dołek, jest górka, jest dołek, jest górka i tak będzie cały czas, dlatego w te karty dziewięćdziesiąt zainwestowałbym do pięćdziesięciu trzech tysięcy na komputerze i do pięćdziesięciu czterech tysięcy na konsoli. Wiadomo, że nie będzie łatwo, ale musicie chwilę posnajpić, wyżej nie ma tych, nie ma sensu tych kart brać, ponieważ macie duże ryzyko straty i ten zysk aż tak duży potencjalnie nie będzie, także karty osiemdziesiąt cztery i karty dziewięćdziesiąt to właśnie na nich bym się dzisiaj skupiał. No a gdyby paczka dwadzieścia razy osiemdziesiąt dwa plus miała wymaganego informa i byłaby nielimitowana, na pewno informy wszystkie moc-, bardzo mocno skoczyłyby w górę, także dzisiaj nie dobierajcie już ich, ale tutaj bardziej odnoszę się do osób, które te informy mają skupione od dawna. Próbujcie je dzisiaj sprzedawać po około trzydzieści trzy koła, jak tak będziecie sprzedawać, to i tak wyjdziemy na plus, a te informy dzisiaj wieczorem mogą być bardzo ładnie podbite, także wystawiajcie je sobie około osiemnastej dziesięć, osiemnastej piętnaście, wystawcie sobie te karty i one, miejmy nadzieję, że nam zejdą. No i to było na tyle, widzimy się jutro o czternastej w odcinku, mam nadzieję, że będziesz. Siemano!